Mamy tutaj logarytmy. I zobaczcie, jeżeli tutaj jest szóstka przed jakimś logarytmem, to ona wyjdzie tutaj do potęgi, bo jest taki wzór, że jeżeli mamy r razy jakiś logarytm, to ten r wychodzi tutaj do potęgi, dobra? Teraz, jeżeli mamy mnożenie i mamy jakieś dwa logarytmy o tej, sam, o tej samej podstawie, to mnożymy b razy c. Czyli będzie siedem, a tu będzie x razy y do potęgi szóstej. Czyli będzie odpowiedź D. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało pytajcie, na wszystkie odpowiem. Będzie mi miło, jak mnie zaobserwujecie, bo wtedy wiem, że chcecie, żebym nagrywała tutaj dla Was więcej. A pamiętajcie, w opisie zamieszczam też dla Was takie super tablice maturalne do matury podstawowej, do matury rozszerzonej, takie osobne do podstawy, osobne do rozszerzenia. W rozszerzeniu macie dopisane brakujące wzory, a w podstawie macie wykreślone te, które Was nie obowiązują i dopisane też brakujące, tak żeby Wam się było przyjemnie uczyć.